Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus był już blisko Jerozolimy, na widok miasta zapłakał. Byłem w Jerozolimie tylko raz w życiu i to bardzo krótko. Niektóre miejsca odwiedziłem dosłownie na kilka minut, na pół godziny. W innych zatrzymałem się na, na dłużej, ale to także była góra godzina, dwie. A jednak są takie dni, takie, momen- takie momenty w moim życiu, takie chwile krótkie, że zatrzymuję się na chwilę i czuję w sobie tęsknotę do Jerozolimy, tęsknotę do konkretnych miejsc. Nie sądziłem, że można czuć tęsknotę do miejsc, w których się było tylko kilka minut czy pół godziny, a jednak tak jest. Jerozolima to miejsce, to miasto święte. Kiedy dzisiaj Jezus staje na wzgórzu na wprost Jerozolimy, a idzie tam, ażeby dać się ukrzyżować i ma tego pełną świadomość, patrzy na miasto i płacze. Ten płacz to jest jedna z najbardziej poruszających chwil w Ewangelii. Dlaczego? Dlatego, że to sytuacja niezwykle rzadka. W dzisiejszym świecie widzimy bardzo dużo łez. I co do wielu łez mamy podejrzenie, że są wyrachowane, że są yy, zagrane. Mamy wątpliwości co do łez. Świat nie wierzy łzom. Chciałoby się zacytować poetę. A jednak, kiedy prawdziwy mężczyzna płacze, albo kiedy płacze ktoś, kto nie płakał nigdy wcześniej, ktoś, komu zdarzyło się to raz w życiu, to wobec taki, takich łez opadają ręce i drży serce. Jezus zapłakał.
Zapłakał na widok miasta, ale Jerozolima zawsze w Piśmie Świętym jest takim symbolem miasta, które będzie w niebie, jest także symbolem Kościoła, więc y, dzisiaj wszyscy wyraźnie czujemy, że Jezus mógł płakać, patrząc na swój Kościół, przerażony myślą o tym, ile niegodziwości także wewnątrz Kościoła człowiek jest w stanie dokonać. Pokazały nam to ostatnie dramatyczne lata wielkich cierpień i wielkich grzechów, które dokonywały się w łonie Kościoła, nad którymi Jezus płacze. Wreszcie Jerozolima w psalmach na przykład jest symbolem ludzkiej duszy, symbolem miejsca, w którym Bóg zamieszkał z miłości. Więc jeżeli Jezus płacze w dzisiejszej Ewangelii, to płacze także nad moją i nad Twoją duszą. Jezus zapłakał. Od takich chwil zaczyna się nawrócenie. Dziękuję za to dzisiejsze spotkanie i zapraszam Was wszystkich na jutro.